To będzie bardzo krótki temat. Wyznacz przedziały monotoniczności, czyli kiedy jest rosnąca i malejąca. Może być tak napisane albo z tym słowem monotoniczność, tak? A więc dwie lekcje temu, jak mieliśmy tam odpowiedzieć, kiedy większa, mniejsza 0 funkcja była, to miejsca zerowe były potrzebne. A monotoniczność to jest kiedy funkcja przestaje być rosnąca i zaczyna być malejąca, albo na odwrót. A gdzie jest ten punkt przełomowy? No jak sobie narysujemy funkcję, tu w wierzchołku jest ten punkt przełomowy, kiedy ona z malejącej staje się rosnąca. No chyba że ma ramiona w dół, to wtedy z rosnącej staje się malejąca. Tu w wierzchołku to jest ten przełomowy punkt. Więc liczymy sobie wierzchołek. P to minus B, czyli minus minus 6, czyli 6 na 2a, czyli na 2 razy 1, P to 3. I liczymy Q, podstawiając oczywiście trójkę do wzoru, tak? Bo Q, to trzeba bardzo dobrze pamiętać, to jest f od P. No i minus 1 wychodzi Q. 3 minus 1, tutaj gdzieś zaznaczymy. Dodatnia liczba przy x kwadracie, więc ramiona w górę. No i mieliśmy odpowiedzieć, kiedy funkcja jest rosnąca. To piszemy f od x strzałeczka w górę. No rośnie od trójki w prawo, tak? Czyli możemy sobie napisać x należy od trójeczki w prawo. Jak w prawo, to w plus nieskończoność. A kiedy funkcja jest malejąca, czyli f od x strzałeczka w dół? No ten fragment, tak? Od lewej do trójki. No a jak od lewej, to od minus nieskończoności, bo tam ona nie ma swojego początku, tak? Do trójeczki. I tyle. No i kolejny przykład. Liczymy sobie od razu wierzchołek. Minus 8 przez 2a, czyli przez minus 4, to będzie 2. A q to f od 2. Powinno wyjść q równe 2. Zaznaczamy wierzchołek w 2, 2. Ramiona są w dół, bo tu stoi minus 2 przy x kwadracie. No to lecą ramiona w dół. No i mieliśmy jakie pytania. Kiedy f od x jest rosnąca, to strzałeczka w górę. No rośnie tu od lewej do naszego wierzchołka, czyli do dwójeczki. Czyli od minus nieskończoności do dwójeczki rośnie. A kiedy maleje? No maleje sobie od dwójki w prawo, czyli do plus nieskończoności, no bo tam nie ma żadnych granic, tak? No i koniec.